Tutaj zasad nie ma, nie, zasad nie ma, nie, nie ma, nie, nie ma, nie. Ej, tutaj zasad nie ma, nie, zasad nie ma, nie, nie ma, nie, nie ma, nie. Ej. Zasad nie ma, nie, ustalam sobie prawo, o tym jest ten cały wers, o tym ta przeprawa, o tym jest ten cały sens. Byś nigdy nie przestawał i nie poddawał się. Dziś robię to, co chcę, dziś robię to, co chcę. Rozłożyłem talię, ustaliłem całą grę. Skarbie, nie martw się, skarbie, nie bój się. Robię to, co chcę, uwierz to, co chcę. Ściągniesz teraz bluzkę albo sam rozbiorę cię. Sam rozbiorę cię. Wiem, że tego pragniesz, ale nie przyznajesz się. Nic już tu nie mówię, ona bardzo tego chce. Ona bardzo tego chce, ona bardzo tego chce. Zabieram ją na wyspy, drogie życie A M G. Pojadę z tobą wszędzie, ja ustalam co i gdzie. Podejdź, podejdź bliżej, nikt nie dowie się. Podejdź, podejdź bliżej, decyduję co i gdzie, co i gdzie. Podejdź, podejdź bliżej, nikt nie dowie się. Nie, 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 nie. Tutaj zasad nie ma, nie, zasad nie ma, nie, nie ma, nie, nie ma, nie. Ej, tutaj zasad nie ma, nie, zasad nie ma, nie, nie ma, nie, nie ma, nie. Ej.
Tutaj zasad nie ma, nie, tutaj zasad nie ma, nie. Ale brachu, nie bój się, robimy sobie muzę. Zapal za nas, napij się, zapal za nas, napij się. Priorytetem zawsze cel, mam zawsze wszystko, co chcę. Tutaj nie ma zasad, nie ma żadnej blokad. Nic nie ogranicza, dlatego to bardzo kocham. Nie wiem, jak opisać ten stan, chyba to euforia. Nic nie ogranicza nas, gdy nagrywamy pop trap. Ale otrzymam jednak dookoła głowy, bo bez zasad ścierwa podają tu trotyl. Tu okazję zwęsza każdy, co ma dosyć. Wszędzie takich milion, pozjadał narkotyk, chcą ukraść parę złotych i nieważne komu. Obrabią bezbronnych, gazem dadzą do oczu. Nikt nie jest nigdzie wolny, gdy ktoś ci to może wziąć. Uważaj na siebie, masz tą odpowiedzialność. Masz tą odpowiedzialność, masz tą odpowiedzialność, masz tą odpowiedzialność. O, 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 yeah, yeah, yeah.
Tutaj zasad nie ma, nie, zasad nie ma, nie, nie ma, nie, nie ma, nie. Ej, tutaj zasad nie ma, nie, zasad nie ma, nie, nie ma, nie, nie ma, nie. Ej.